Halo!
Dzień dobry.
Dobry. Słychać mnie dobrze? Witam Was wszystkich serdecznie. Nazywam się Emil Truszkowski. Od pięciu lat mieszkam w Japonii. Teraz zajmuję się głównie kręceniem filmów podróżniczych na YouTube o Japonii, o Korei oraz no, prowadzeniem turystów po Japonii.
Yy, dlaczego, dlaczego wybrał pan akurat Japonię?
Japonia mnie zaczęła interesować jakoś tak w gimnazjum, ale u mnie w domu zawsze była Azja obecna, ponieważ mieszkałem przez pół roku jako dziecko, bardzo małe dziecko, nie, nie pamiętam w ogóle, w Chinach. Mój tata miał tam pracę przy elektrowniach i całą rodziną mieszkaliśmy właśnie przez jakieś pół roku chyba w Chinach. I zawsze w domu mieliśmy dużo różnych artefaktów z Chin, jakichś obrazków, kaligrafię. I chyba ta Azja zawsze u nas w domu jakoś była. Aczkolwiek no, rodzice mnie jakoś specjalnie nie pchali w kierunku ucz się o Chinach czy Japonii, raczej nie. Po prostu w gimnazjum zainteresowałem się japońskimi kreskówkami, anime, mangą, czytałem książki o samurajach, książki historyczne, bo interesuję się historią Japonii, na przykład o samurajach, druga wojna światowa. Te tematy mnie interesowały, no i, i powoli mnie kierowały w stronę też japońskiego. Grałem w gry komputerowe po japońsku, miałem PlayStation i, i na PlayStation miałem gierki, które były po japońsku. Albo były te e, znaki japońskie napisane. No i mnie to strasznie fascynowało i zacząłem sam pisać te znaki i przerysowywałem je po prostu z ekranu, żeby się nauczyć. No i potem postanowiłem, że może by fajnie by było spróbować się nauczyć tego języka, bo jest taki dziwny i oryginalny i, i zacząłem chodzić na kurs językowy. Początki były trudne, bo ten język jest bardzo, bardzo skomplikowany, szczególnie na początku. I, i wiecie coś, i też było mi bardzo, bardzo czasem ciężko, bo w szkole, słuchajcie, dzieciaki mi dokuczały, że uczyłem się japońskiego. Przedrzeźniali mnie, chodzili za mną i mówili Pikachu, Pikachu. Albo jakieś tam Ching Chang Chong, prawda? I mówię, słuchaj, to, to, jest, to nie jest nawet japoński. O, Ching Chang Chong Pokémon. No ale się nie poddałem i, i, i dalej się uczyłem, prawda? I to mi sprawiało dużo frajdy. No to można było poznać ciekawych ludzi, prawda? Też innych, którzy mieli podobną pasję do mnie, czyli właśnie Azję, Japonię.
Co różni Polaków od Japończyków?
No sporo różni. Jesteśmy zupełnie inni, wierzcie mi. Japończycy Są strasznie spokojni zazwyczaj, bardzo zorganizowani, czasem też bardzo poważni, ale oczywiście też lubią się bawić, śmiać, żartować, ale generalnie mają taką maskę bardzo poważnych ludzi. Polacy w przeciwieństwie do Japończyków są bardzo otwarci, przyjaźni, łatwo nawiązują kontakty, a Japończycy są bardzo tacy nieśmiali, prawda? Nie mówią rzeczy wprost. Normalnie już wiem, że jak Japończyk mówi, że coś jest trudne, to mm, no, to już wiem, że on mówi nie.
A gdyby porównać Polaka idącego na imprezę i Japończyka?
No to, no to Polak na imprezie, no to prawda, stoi z drinkiem, tak, prawda, będzie do muzyczki tańcował, zagadywał na zdrowie, tutaj, prawda, zaraz zacznie gadać o, o polityce, o P O, PiS, tutaj coś tam, coś tam, a słyszałeś to, prawda, i zaraz się z kimś pokłóci, zaraz będzie jakaś tam awantura, potem się napiją i się zbratają. A Japończycy na imprezie to będą tak siedzieli. No czasem trochę drewno, tak. Nie gadają o polityce, nie gadają o historii, nie gadają o religii, żeby nie było konfliktu właśnie, bo zawsze dążą do harmonii, więc nie gada się na tematy, które mogą doprowadzić do jakiegoś takiego konfliktu, do kłótni. No ale imprezują też oczywiście.
Jakie wrażenie zrobiła na panu podróż po, po Fukushimie?
Zrobiło na mnie wrażenie to, że, że, że Fukushima, ten region wokół elektrowni atomowej, nie jest całkowicie opustoszały. Bo wiele osób ma wrażenie, że Fukushima, jak mówi Fukushima, to myśli, że cała prowincja Fukushima, cała ta prefektura jest pusta, że nikogo tam już nie ma, że wszyscy uciekli, a to nieprawda. Więc tam ludzie mieszkają. To nie jest tak, że wszystko tam jest skażone, atomowa pustynia jak z filmu Mad Max czy z Terminatora, prawda? To nie jest tak. Tam ludzie mieszkają, ten, oczywiście ten region wokół elektrowni, to tam są faktycznie miejsca, które są skażone. Jak wygląda jak w Czarnobylu. Jest pusto i nie można mieszkać, są zamknięte budynki, prawda, zaplombowane i, i tam są opuszczone te domy. I tam wygląda faktycznie jak miasto duchów w niektórych miejscach. Ale największe wrażenie zrobiło na mnie to, że no niektórzy ludzie tam próbują powrócić, próbują odbudować swoje życie i się nie poddają. Oni czyszczą ten region, sprzątają i powoli, powoli jest, nawet niektóre miejsca są bezpieczne, żeby wrócić.
Od ilu lat zwiedza pan K R L D i co pana w niej fascynuje?
Do Korei Północnej już jeżdżę. Pierwszy raz byłem osiem lat temu, jak byłem na studiach w Chinach. A co mnie tam fascynuje? Fascynuje mnie to w tym kraju, że jest taki inny od naszego i jest taki nieznany, niezrozumiały i jest tak, panuje tak wiele stereotypów na jego temat.
I zawsze się zastanawiałem, jak, jak ci ludzie tam żyją, bo tak mało wiemy o tej Korei Północnej, prawda? W telewizji tylko widzimy te rakiety, widzimy te, tę te broń atomową, czy tego dyktatora, którego przedstawiany jest jak wariat, prawda, szaleniec. A zapomina się często po prostu o zwykłych ludziach, którzy tam mieszkają. A w Korei mieszkają też y, zwykli ludzie, dzieci też są, takie jak wy, które chodzą do szkoły, które się uczą, które jakieś tam zabawki mają, mają swoje gry, um, lubią oglądać kreskówki, tylko oglądają inne rzeczy, grają w inne rzeczy, prawda? Więc to jest naprawdę fascynujące, jak się tam jedzie i widzi się tych ludzi, jak oni, jak oni żyją, po prostu w innych warunkach. No bo, bo świat jest ogromny i, i na świecie mamy tyle różnych kultur, tyle różnych świat, światów i one są wszystkie inne od tego, co my znamy.
Jakie jest najsmaczniejsze danie w Japonii według pana?
Sushi to nie jest tak naprawdę coś, co Japończycy jedzą na co dzień, prawda? Japończycy nie jedzą sushi codziennie. Prawie w ogóle nie jedzą sushi. Japończyk typowo zje sushi raz na miesiąc, może dwa razy na miesiąc.
Naprawdę?
Tak, do restauracji. Sushi jest drogie. W domu się robi zupełnie inne rzeczy. Zupę miso, prawda, rybkę z grilla, miskę ryżu, prawda. I mi chyba najbardziej smakuje to japońskie śniadanko, prawda, właśnie o poranku. Ta zup, zupa miso, ryż, rybka jakaś dobra, jakieś warzywka do tego. No i tempurę jeszcze lubię. No, no tempurę to nigdy nie potrafię sobie odmówić. W Japonii generalnie jedzonko nie jest takie straszne, jak się mogło wydawać. Wszystko mi smakuje praktycznie. Jedynie chyba nie zjadłbym na Hokkaido. Wiem, że w niektórych miejscach można zjeść ośmiornicę, która jest tak świeża, że jak się ją poleje sosem sojowym, to ona się rusza. Ale ona już jest martwa, ośmiornica już jest martwa, ale ona jest tak świeża, dopiero została zabita, że jak się ją poleje tym sosem, to te nerwy zaczynają się aktywować i się rusza.
I, i ona tak na talerzu się rusza?
Ona się no, podskakuje, tańczy dosłownie, tańczy, o tak. Ja, ja, ja nie wiem, czy bym to zjadł. Nie wiem, czy bym to był w stanie przełknąć, bo bym się bał, że mi to się przyklei gdzieś tu do przełyku.
Jakie jest najpiękniejsze miejsce w Japonii?
Uf, ciągle odkrywam jakieś piękne miejsca, wiecie? Bo w Japonii jest naprawdę co oglądać, jest naprawdę dużo, dużo wspaniałych miejsc. Ostatnio największe na mnie wrażenie zrobiło Shirakawa-go, to jest taka wioska w górach, no tam bardzo lubię jeździć. To jest taka mała wioska w górach, z takimi domkami, które mają takie trójkątne dachy i to naprawdę wygląda bajecznie, po prostu jak z jakiejś, jakiegoś filmu z samurajami, naprawdę. No ostatnio mi się też podobało, podobają wyspy, takie małe wyspy, lubię jeździć na takie małe wyspy, gdzie jest się prawie samemu, prawda, no tam byliśmy na wyspie kotów, biegają wszędzie futrzaki, bardzo fajnie jest. Generalnie Japończycy uwielbiają kotki, pieski, chomiczki, jakieś króliki. Przecież w Japonii są te, te kawiarnie z kotami, prawda? Nie wiem, czy, czy wiecie. Są kawiarnie nawet z sowami, z chomikami, z jeżami. A, tak, tak. Z, z prawie każdym chyba gatunkiem <laughs> zwierzątka można znaleźć taką kawiarnię.
A ja mam prośbę jeszcze jedną. Powtórzy pan słowo s- sushi?
Sushi? Sushi. Jeśli macie jakąś swoją taką pasję, coś, co was interesuje, ale innych nie interesuje, to ja wam gwarantuję, że pewnie są osoby, które to też się tym interesują. Tylko one nie są jeszcze wokół was. I, i, i warto podążać za tą pasją, żeby znaleźć się wśród tych osób, które mają podobne zainteresowania. I jeśli będziecie podążali w tym kierunku, to spotkacie te osoby właśnie na swojej drodze później. Z tego później różne naprawdę wspaniałe rzeczy mogą wyjść i, i można spełnić właśnie w ten sposób swoje marzenia później. Więc, więc to jest taka moja, moja rada i nie ma co się przejmować hejterami i głupkami, tak jak u mnie w szkole, prawda, co się śmiali ze mnie, że uczę się japońskiego, a to mi się jednak w życiu przydało i w pewnym sensie do, doprowadziło mnie tu, gdzie jestem. Jakiekolwiek zainteresowanie, nawet jeśli wygląda na dziwne, szalone, wcale takie nie jest. Uwierzcie mi.
Bardzo dziękujemy i wszystkiego dobrego. Do widzenia.
Do widzenia.
Pa! Pa!